Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Czas na ulubieńców, czyli podsumowanie poprzedniego miesiąca. Najlepsze kosmetyki pielęgnacyjne, kosmetyki do makijażu i uwaga, akcesoria, które podbiły me serce w ostatnim czasie. Jeżeli chcecie wiedzieć, co też warto kupić, czym warto się zainteresować, to koniecznie oglądajcie dalej.
I gotta tell you something I could do.
Pielęgnacja. Rozpocznę od mojej wielkiej radości, ponieważ bardzo, bardzo długo szukałam znowu dobrego żelu do mycia twarzy. Ja lubię, kiedy mam mocny make-up, wchodzę pod prysznic, używam żelu do zmycia tego makijażu, robię szuruburu, żeby mieć pewność stuprocentową, że ta skóra jest mega mocno wyczyszczona, że wszystko w tych porach, wszystko jest wydobyte, nie ma tam po prostu żadnego brudu ani resztek makijażu. Używam jeszcze później na tej już takiej czystej skórze szczotki sonicznej, a później po wyjściu tonizuję i tak dalej. Więc szukałam długo, ponieważ używałam już kilka lat, można powiedzieć, z Lirene takiego różowego żelu i zauważyliście, nie pamiętam w których ulubieńcach, pojawił się ten żel jako bubel, ponieważ coś tam się zadziało, jakiś nowy skład i niestety, ale bardzo taki chemiczny zapach, okropne ściągnięcie na twarzy, piekły mnie oczy, w ogóle jakiś dramat, więc od tego czasu ciężko mi było znaleźć coś dobrego. Testowałam, ostatnio się cieszyłam, bo dostałam sporo nowości, czy to z Yves Rocher, czy z kosmetyków jakichś naturalnych, koreańskich, ale coś było nie tak z tymi żelami, jakoś tak nie domywały w 100%. Aż nagle złapałam za kosmetyk, do którego nie byłam przekonana, bo myślałam, że będzie jeszcze bardziej delikatny niż te wszystkie poprzednie, które testowałam. Używam go niedługo, ale <laughs> to jest sztos, po prostu to jest sztos. Garnier Bio. Jest to nowa seria, która ma bardzo dobre składy po prostu. Trawa cytrynowa, jest to oczyszczający żel do twarzy, do skóry normalnej, ku mieszanej, ale <laughs> słuchajcie, no nie spodziewałam się, że on będzie się tak pienić i tak błyskawicznie zmyje makijaż, pozostawiając takie uczucie świeżości, tak jakby czuję takie orzeźwienie miętowe na twarzy, bez żadnego, nic nie podrażnia moich oczu, wiecie, ja mam strasznie wrażliwą skórę, więc jestem na to uczulona, ale tu jest rewelacja i tak bardzo się cieszę, że kosmetyk ogólnodostępny, kosmetyk, który kosztuje, chyba cena regularna to jest 19 zł, więc nie jest to dużo za bardzo wydajny kosmetyk, bo wystarczy odrobinka, naprawdę pieni się bardzo mocno i błyskawicznie zmywa ten make-up, więc mogę Wam polecić z czystym sumieniem, jeżeli też tak jak ja lubicie przemyć wodą, wyczyścić bardzo dokładnie twarz, tym bardziej kiedy makijaż jest bardzo mocny, tak jak ja mam dzisiaj. Ten make-up jest utrwalony, ponieważ jest teraz godzina 18:25, a w makijażu jestem od godziny 11 rano, więc jest to bardzo mocny makijaż i też wejdę sobie pod prysznic i zrobię szuruburu właśnie tym żelem. Ale dobra, nie rozgaduję się, po prostu chciałam Wam go polecić jako takie moje odkrycie. Cieszę się z tego <laughs> bardzo, że go odkryłam, naprawdę. Teraz kolejny etap mojego demakijażu i pielęgnacji i używam tego już dłużej, dłużej, bo chyba 2 miesiące, cały czas, zresztą to widać po zużyciu. Nie wiem, tutaj widać, że tej wody jest niewiele. Jest to seria Soraya Plante, roślinna esencja tonizująca z wodą z neroli i algą wakame. Fajne, naprawdę fajne, wystarczy odrobina na wacik, żeby odświeżyć, stonizować skórę. Ona jest taka ujędrniona, nawilżona i później nakładam serum i kremy, więc ja bardzo sobie chwalę takie rozwiązanie, również nic nie piecze, nic nie ściąga, nic nie podrażnia. Jest bardzo delikatna, ma bardzo przyjemny zapach naturalny, mimo że ja za wodą neroli to w ogóle nie przepadam, to przez tą algę tutaj nie czuć tego zapachu. Naprawdę warte polecenia i szukajcie w drogeriach, bo często są dobre promki na te produkty. Jest to nowa seria naturalnego pochodzenia, bo aż w 99% składniki są właśnie pochodzenia naturalnego. I znowu kolejny etap pielęgnacji. Ja serum z Dr. Jart dostałam już jakiś czas temu i sobie tak leżało, leżało w szafce, dojrzewało do momentu, kiedy po prostu to wyciągnę i zacznę testować. Jestem mega, mega pozytywnie zaskoczona działaniem i mówię tutaj o serum właśnie Dr. Jart Peptidin. Jest to serum peptydowe, które rozjaśnia skórę, odżywia, rozjaśnia, przygotowuje do późniejszych etapów pielęgnacji, czyli do nałożenia kremu bądź makijażu. Świetnie się sprawdza nawet kiedy robię taki błyskawiczny make-up.
Tonizuje skórę, nakładam tylko to serum i nakładam odrobinę kremu BB z filtrem 50. Ten krem niesamowicie też fajnie pielęgnuje i nawilża moją skórę, więc to jest takie idealne dla mnie rozwiązanie na co dzień. A skóra naprawdę wygląda na super, taką świeżą, wypoczętą. Ten oto kosmetyk, słuchajcie, jest dostępny w Sephora. Kosztuje 165 zł, więc niestety dużo, ale jest na wyłączność Sephory, więc w żadnym innym miejscu niestety go dostać się nie da, ale jest świetny i wystarczy odrobina. Ja używam go bardzo długo i zobaczcie, tutaj zużycie jest spore, ale wystarczą dwie takie pipety na całą twarz i jeszcze tutaj na szyję. Jest świetny. No i przechodzimy już do kolorówki. Z kolorówki mam dla Was tylko dwa kosmetyki, ale są to kosmetyki, które sami stwierdzicie, że efekt jest od razu widoczny i że to jest coś, co trzeba mieć. I mówię tutaj o paletach. Paleta nowość WIBO GO Nude uważam, że jest naprawdę godna zainteresowania. Tym bardziej, że cena nie jest jakaś okropna, bo 49 zł za paletę, która ma w sobie też pędzelek. To nie jest dużo, a pisałyście mi od razu po filmie z tą paletą, że kupiłyście za niecałe 20 zł w ogóle <laughs> paletę, więc wow, da się ją też kupić w promocji i to dużej, chociażby minus 50% właśnie w Rossmannie, więc myślę, że warto się nią zainteresować. Są to kolory bardzo intensywne, ale można tutaj zrobić i takie delikatniejsze makijaże i super nasycone, tak jak to było właśnie w moim przypadku. Wykonałam dla Was taki kolorowy makijaż. Bardzo, bardzo Wam się spodobał, więc polecam WIBO GO Nude Heartbreaker. A kolejna paleta to jest paleta, którą Wy już widzieliście na Instagramie i to jest paleta, którą wykonałam właśnie ten makijaż. I paleta, w której się zakochałam od pierwszego dotknięcia do <laughs> powieki pędzelkiem. Napigmentowanie to jest coś niesamowitego. Zresztą chyba nie muszę nic dodawać. Kolory są bardzo intensywne. Wow. I jest to paleta Kobo, która powstała przy współpracy z Danielem Sobieśniewskim. Daniel, gratuluję Ci kolejnej perełki. Jesteś niesamowity, naprawdę to, co tworzysz, to... No. <laughs> I jest to Midnight Wonders, paleta, która jest bardzo, Bardzo kolorowa. Ma dwa cienie, bardzo takie połyskujące, mieniące się. Coś a la topery, ale z dużo gęstszym pigmentem, z tymi drobinkami odbijające światło. Są dwa. No i mamy tutaj maty, które są tak napigmentowane, tak soczyste, cudowne. Sama przyjemność pracy na powiekach, blenduje się jak masełko, naprawdę. Nie mam czego się przyczepić. Jedyny cień, którego nie użyłam, to jest ten błysk, który jest tutaj. Po prostu już nie miałam gdzie go wcisnąć na tą powiekę, bo już sporo się tutaj dzieje. Ale śmiało, śmiało. Jeżeli lubicie kolorowe makijaże, to jest coś, co Was nie rozczaruje na 100%. Ręczę za to. Jest genialna. Tak, mamy kolorówkę i mamy coś, o czym chciałam Wam już dawno powiedzieć. I pytacie mnie za każdym razem, kiedy widzicie moje paluchy na Instastory, co ja takiego mam na tych paznokciach, że tak ładnie, naturalnie, pięknie to wygląda. I faktycznie moje paznokcie wyglądają tak samo od jakichś 3 miesięcy. <laughs> Nic się na nich więcej nie dzieje. Teraz mam odrosty już bardzo duże, więc muszę sobie uzupełnić, ale jest to taki bardzo, bardzo subtelny, transparentny róż, taki dający bardzo fajną świeżość paznokciom, takie wiecie, są bardzo kobiece, z pięknym błyskiem, złoto-różowym. Wygląda to bardzo naturalnie, bardzo kobieco i jest to ten oto lakier hybrydowy z Wibo, kolor Rich. Rich. <laughs> Cudny, naprawdę cudny, już tutaj go ubywa, ubywa, ubywa. Świetna cena, łatwo dostępny. No, nic dodać, nic ująć i cały czas zapominałam Wam go po prostu pokazywać już od tylu miesięcy, bo jest w zupełnie osobnej szafie, gdzie mam rzeczy do paznokci i tak wyciągam to tylko kiedy je robię, czyli raz w miesiącu, często no, nie mam za bardzo czasu robić paznokci, ale tutaj wystarczy jedna warstwa, wszystko się świetnie trzyma, naprawdę polecam. No i na pewno osoby, które nie lubią jakichś super intensywnych odcieni lub tak jak ja nie mają za dużo czasu, żeby cały czas uzupełniać, a przy intensywnych kolorach to jest bardzo widoczne po krótkim czasie mi szybko rosną paznokcie, więc takie jasne to jeszcze ujdzie, wiecie, ujdzie, po prostu nie widać tego odrostu, wygląda to ślicznie. No i dwa akcesoria, które Wam serdecznie polecam. Jest to pędzel. Pędzel z zestawu Boho Beauty. Jest to pędzel powstały przy współpracy ze Zmalowaną z tego zestawu i słuchajcie, to jest taki wielki puchacz, którym w kilka sekund, 2-3 sekundy przypudrujecie całą twarz. Jest tak miękki, taki po prostu idealny do miziania. Szukałam długo takiego pędzla. Kiedyś miałam taki duży pędzel z Sephory, ale on nie był w normalnej sprzedaży. I jak mi się trochę zniszczył, bo już go mam Bardzo dużo lat, nie będę liczyć. Sorry, ale to jest naprawdę stary pędzel. To już mi się zniszczył, już mi się rozpadł i szukałam takiego dużego puchacza i to jest właśnie to, czego ja potrzebowałam. Bardzo szybko można nim makijaż wykonać, jest to wielka przyjemność, więc zostanie ze mną na długo, bo po prostu to jest coś, co mi ułatwia pracę i codzienny makijaż. I ostatni już produkt jest to szczotka do włosów, która mnie bardzo zaskoczyła. Wygląda dziwnie, wygląda, jakby to była jakaś zabawka. Wybaczcie, to jest pełno włosów na tym, bo dzisiaj się czesałam. Dobra, nieważne. Są włosy, no bo jest w użyciu, wiecie, żeby nie było, że wyciągam wam jakiś nowy produkt w ogóle nieużywany. Plastikowa szczotka, ale co w niej jest takiego nietypowego? Oczywiście widać, że tutaj jest też miejsce do suszenia, wszystko super. Pięknie rozczesuje, naprawdę pięknie i tutaj Tangle Teezer był moją miłością przez wiele lat, ale to po pierwszym szczotkowaniu to już Tangle Teezer to już jest B, już w ogóle go nie potrzebuję. Jedyny minus, że to jest jednak większa szczotka niż Tangle Teezer, który jest malutki, ale ona jest bardzo elastyczna, nie wiem, jak Wam to pokazać. O, widzicie, że to wychodzi, że to się rusza ta szczotka w jedną i w drugą stronę. Ona się dopasowuje do kształtu głowy. Można naprawdę przyłożyć szczotkę i ona się dopasowuje, więc to jest świetne rozwiązanie moim zdaniem. Moje włosy nigdy nie były tak wyczesane, bez męki, bo czy na mokro, czy na sucho, te włosy jest bardzo ciężko rozczesać. Mam bardzo cienkie włosy, które się plączą, w ogóle kołtuny się robią i nieważne, czy one są takie krótkie, czy takie, jakiekolwiek produkty, które ułatwiają rozczesywanie, mi obciążają te włosy. No, a tu tego nie ma. Tu nie mam problemu, tu rozczesuję włosy chwilę, jest mega. I jest to szczotka, nie powiedziałam w ogóle nazwy, ja to jestem dobra. Ilu? Ilu. Taka tu, o, Ilu. Wygląda trochę jak mikrofon z lat 20. Dobrze, kochani, to wszystko. Tak prezentują się moi ulubieńcy. <laughs> Ja już jestem padnięta na dzisiaj, naprawdę. A jeszcze chcę dla Was zrobić dwa posty, więc trochę jeszcze dzisiaj popracuję i zmontować dla Was jeden film. Ale to już na leżąco i już po kąpieli, po zmytym makijażu, tym oto żelem, moim odkryciem <laughs> na przykład. Dobra, kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Życzę Wam przyjemnego sierpnia, pełnego słoneczka, ciepełka i cudownych przygód. Wszystkiego dobrego, kochani, do zobaczenia. Pa!
About your mind tricks and your side chicks.
I'm a winner, babe. No, you didn't win this. It's a part of the game.